Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Odmieniona Marta Wiśniewska z ukochanym przyszła na imprezę. Odmładza się? Marta Wiśniewska, 40 l. Pojawiła się na Różach Gali ze swoim obecnym partnerem, Pawłem. Nie da się ukryć, kreska e była kreska ona Michała Wiśniewskiego, 46 l. Wyraźnie promienieje. Celebrytka niezbyt często pojawia się na bran kreska owych imprezach, ale tym razem zrobiła wyjątek i przyszła na gal. Nie pojawiła się jednak sama, a ze swoim ukochanym, Pawłem. Na tę okazję Marta wybrała czarny kombinezon ze frędzlami na ramionach i buty z odzbonitymi palcami. Trzeba jednak przyzna, kreska e uwag przyciąga fryzura i makija kreska Wiśniewskiej. W bosy w zamierzonym niebadzie i wieczorowy make-up sprawi, kreska e Marta wygląda bardzo korzystnie. Pytanie, czy na seksowny wygląd Wiśniewskiej WP by miał kreska fakt, kreska e miała u boku kochającego M kreska czyzn. Para wygląda razem uroczo. Marta i Paweł spotykaj się od 2017 roku i zdaje się, kreska e nadal jest bardzo ze SOPZCZ, Livi.